Hejka kochani. Spędźcie dzisiaj, w sensie wy, ty spędź dzień na placu zabaw. Sorry za krzyki, to mój brat. Okej. Idziesz sobie. I najpierw idziesz na huśtawkę. Bujamy się. Jupi. W ogóle ładne mam buty. X D. Dobra. Pobujane. Skaczesz. Uuu! Dobra, zaskoczyłeś. Teraz idziesz. Albo zaskoczyłaś. Idziesz sobie, idziesz. O, tam sobie pójdziemy. W ogóle tak wygląda plac. Cały. To jest plac mojej szkoły. Wow, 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 wow. Idziesz sobie. O, teraz tu trzeba skoczyć. O, skoczyłaś. Lub skoczyłeś. A, teraz tutaj. Tu. Sorry za mojego brata. Teraz tutaj. O. I zjeżdżamy. Najdłuższa zjeżdżalnia ever. Idziemy. Boże, mój brat biega. Teraz na takiego kręcioła. O coś takiego. Rozpędzamy to. Uuu! <laughs> Rozpędzamy. A, ale szybko! Uuu. O, ale się kręci w głowie. Dobra. Idziemy teraz tutaj. I kręcimy. Siadamy. O kurde. Ciężko. O, dobra. Siedzimy sobie. Ui! Dobra, uh, stop. Schodzimy. Idziemy teraz na skały. U. Hop, hop.
O, idziemy. Idziemy teraz sobie. O, tutaj można spaść. O, o, było blisko. Dobra. I zjeżdżamy. Juhu! Ale fajnie. Pozdrawiam Wikę z mojej klasy, moją psia psi bestii. I o ja P D D. Wchodzimy teraz po takiej linie. I pozdrawiam Wiktorię, która chodziła tutaj do szkoły i na pewno pamięta ten plac. O, znowu można spaść. O, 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 było blisko. O, o kurde. Teraz idziemy tutaj. O, o, o. Dobra. Jeszcze raz tu idziemy tędy. Pójdziemy sobie zjechać na rurze. O. O, o kurde, było blisko. Mamy rurę. Boję się, że wy mi spadniecie. Dobra, to nie jest bezpieczny pomysł, bo zlecicie. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze raz tu. O, oj. Ojej. O, żyję. Dobra, schodzimy. Żartowałam, skaczemy. O. Dobra. Goodbye, misie. Nie pytajcie, że mam w ogóle rozwiązane buty. Love you. Kocham was. Bye. Do zobaczenia. Niedługo będę nagrywać z twarzą. Pa! Jak będzie sto pięćdziesiąt subskrypcji, nagrywamy z twarzą. Love you. Dobicie łapki i subiki. I pa, pa. Do zobaczenia.